Dobra, proszę państwa, teraz ja. Mam nadzieję, że zdam.
Losowo mi się pokazują? No to dobrze. To będę musiała mnóstwo rozwiązywać.
Ale może być też beka ze mnie, bo mogę nie zdać. Jak tromba nie zda, to weź mu prawko.
Tak zrobię.
Dobra, jazda, łatwo. Ej, w ogóle boli mnie piszczel, zanim zacznę. Właśnie się w niego uderzyłem. Kopnąłem ostatnio low kicka w biodro. To taki middle kick prawie. I mnie boli.
Czy po nas ktoś wbija na streamkach? Chyba nikt nie wbija.
Nie ma nikogo. Mike śpi, Krzysiu powiedział życie, nie chce mu się. Tych nie ma. Marta se pojechała
No, siedzimy sami w chacie.
blendować. Jeszcze chmura jest w pokoju. Ale chmurze nie damy.
Tak, chmura siedzi w pokoju, no.
Dobra, rozpocznij test. Proszę państwa! Czy mi się uda? Czy w przedstawionej sytuacji zbliżasz się do skrzyżowania drogą podporządkowaną? Kliknij tutaj, aby było odtwarzanie filmu.
No. Ciekaw jestem, czy będę znała odpowiedzi.
Skrzyżowania z drogą podporządkowaną. A, czy zbliżasz się do skrzyżowania drogą podporządkowaną? Tak, proszę państwa, zbliżam się, ponieważ mamy stop z dwóch stron, więc w ogóle mam nadzieję, że będę też dobrze klikał, bo czasami na przykład ja miałem tak, że znałem odpowiedź i sobie źle klikałem.
No to klikaj.
Albo nie zdążyłem, bo trzeba kliknąć i jeszcze dać następne. I na oryginalnym egzaminie chyba tym takim też trzeba tak zrobić. Czy na tym skrzyżowaniu zatrzymanie pojazdu powinno nastąpić przed znakiem stop? Nie. Zawsze się dojeżdża do linii. Siema. Czy w tej sytuacji masz prawo przejechać przed pieszymi?
Czacior, opowiadajcie coś ciekawego.
Nie. Czy w tej sytuacji masz prawo przejechać przed pieszymi? Nie masz prawa, bo ich przejedziesz i będziesz jak nie jeden gość. Czy w przedstawionej sytuacji opuszczasz autostradę?
Ej, kurna, póki co to też bym znała odpowiedzi na twoje pytania.
Wiadomo, wiadomo, ja mam zawsze łatwe pytania.
Jeżeli mi powiesz, że nie, to XD.
Opuszczasz autostradę. Tak, proszę państwa, to jest znak autostrady. Opuszczam autostradę, wjeżdżam na drogę szybkiego ruchu. Albo nie. Nie? Nie ma znaku autostrada? A, dobra, tamto była droga szybkiego ruchu.
No dawaj, dawaj.
No i widzicie? Ale ze mnie kasztan. Czyli w widocznej sytuacji masz obowiązek oczekiwać na wjazd na skrzyżowanie? No tak, bo generalnie to w sumie jest czerwone. Czy w tej sytuacji należy zachować szczególną ostrożność, mimo że w okolicy przejścia nie widać pieszych? Oj, oj tak, byczku, oj tak. Szczególną? Szczególną. Dziecko wybiegnie, pies, nie wiadomo co się stanie. Czy w tej sytuacji, pamiętając o własnym bezpieczeństwie, powinieneś ewakuować poszkodowanego z dymiącego pojazdu?
Czy prowadziłam jakieś auto Mateusza? Nie, nigdy nie prowadziłam.
Ej, właśnie, no i co? Dymi się pojazd i co? Ja mam wyciągnąć gościa stąd? Na przykład to jest dla mnie takie... No nie no, dobra, ja bym to zrobił. Ja bym ewakuował, bym mu pomógł, bym go wyciągnął, bo mu się Lancer Evo pali. I co wtedy? No przypał. Poza tym otwarte drzwi ma, to przecież mógłby sam wyjść w sumie. No dobra. Ja bym go wyciągnął. Czy jadąc tym pasem ruchu, wolno ci skręcić w lewo na najbliższym skrzyżowaniu?
Tu jest znak, że nie można skręcać w lewo. Ale na żółto są strzałki.
Czy będzie mi dawał jeździć, jak zdam?
Strzałki na żółto są ważne.
Nie wiem, wydaje mi się, że kiedyś jak będziemy w jakiejś trasie, wydaje mi się, że jak kiedyś będziemy jechali w jakąś trasę i będzie dużo autostrady, to kiedyś mi da.
Strzałki na żółto są ważniejsze. Czy w tej sytuacji powinieneś ograniczyć zaufanie do pieszego, zakładając możliwość jego wtargnięcia na jezdnię? Tak, tak, oczywiście, że tak. Nie wiadomo, chłopce biegnie poboczem, nagle ci przebiegnie przed maską, bo akurat widzi pasy. Czy w tej sytuacji masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pojazdowi nadjeżdżającemu z naprzeciwka, zanim wykonasz manewr omijania? Czy masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pojazdowi nadjeżdżającemu z naprzeciwka? No tak, bo to ty musisz zrobić manewr, a on sobie jedzie prosto, więc musisz mu ustąpić pierwszeństwa, bo jak ty chcesz to ominąć, to wtedy będzie czołówa, nie? A nie chcemy czołówy. Bez sensu. Czy w przedstawionej sytuacji zbliżasz się do przejazdu kolejowego bez zapór? Bez zapór? Chłopie, zapór.
Czy chodzę już na jazdę? Nie, jeszcze nie chodzę.
Bez zapór? Nie, no to właśnie chyba jest, że są zapory.
Ja jeszcze w ogóle nie zapisałam się na kolejny kurs, więc jak się zapiszę, to wam dam znać.
Chyba, tak mi się wydaje. Czy w tej sytuacji masz obowiązek zmienić światła drogowe na światła mijania? Masz zmienić. Ponieważ oślepiasz chłopa z naprzeciwka i umrze, bo wleci w drzewo, nie zauważy drogi. Czy zbliżając się do drogi dla rowerów musisz zawsze się trzymać? Czego?
Zatrzymać.
A, <laughs> myślałem, że trzymać. Musisz zawsze zatrzymać? Ale nie, no w sensie, jeżeli to jest tak, to nie wiem dlaczego, ale no nie, no jedziesz sobie drogą, to jak będzie rowerzysta jechał, to musisz jechać za nim albo czekać, aż go możesz wyprzedzić, nie?
Joshua Kimchi. Mhm, tak.
Czy zabrania się cofania na drodze jednokierunkowej? Powiem tak, nieraz cofnąłem, ale chyba się zabrania. Czy w tej sytuacji znajdujesz się na drodze z pierwszeństwem? No, wygląda jak gówna. Proszę Państwa, tak, znajdujemy się na drodze z pierwszeństwem. Czy z tego pasa ruchu dozwolony jest skręt w lewo na skrzyżowaniu? Wydaje mi się, że nie.
Ej, masz prostsze pytania.
No wiadomo, byczku, ja mam zawsze prostsze, prostsze.
Masz prostsze!
Wszędzie, całe życie mam proste pytania.
Ej, a dobra, teraz ciekawostka.
Masz zamiar... Na maturze też miałem proste pytania.
Cicho! Czytaj, czytaj sobie tam.
Czy masz zamiar skręcić w prawo?
Ale możesz ciszej, bo tylko chciałam coś powiedzieć.
Czy w przedstawionej sytuacji zatrzymasz się przed sygnalizatorem?
Chciałam powiedzieć ciekawostkę, że ostatnio jak graliśmy w Milionerów, to Mati tutaj był taki, no tak, wiadomo, że mam prostsze, wiadomo, że mam prostsze.
No dobra, teraz już na przykład nie odpowiedziałem na to pytanie w ogóle, bo zaczęłaś krzyczeć mi do ucha.
Po czym... Ale ty też gadałeś, jak ja rozwiązywałam.
Czy zmierzając kontynuować jazdę drogą z pierwszeństwem?
Możesz mnie nie przekrzykiwać?
Ale ja czytam na głos, żeby oni słyszeli. Co się czepiasz?
Ale oni też czytają sobie.
Babsko, babsko.
Daj mi dokończyć.
Se mów.
Dziękuję.
Już baba zrzędzi.
Wróciliśmy do pokoju po tym streamie z Milionerów
Dobra, nie da się, no daję nie.
i Mati mówi, ej dobra, ale serio miałaś te trudne te pytania w Milionerach.
A, dobra, jeszcze nie. Czy zmierzając kontynuować...
I no.
Tak, tak.
Nie. Musiałem zamknąć uszy, bo nie jestem w stanie przeczytać, jak krzyczysz. Nie da się.
No ale ty też czytałeś, czy mówiłeś coś do czatu przecież.
Dobra, ale ty masz taki głos. Taki donośny masz. Zamierzasz jechać na wprost, czy masz obowiązek ustąpienia pierwszeństwa motocykliście skręcającemu w lewo?
Ale ja opowiadałam.
Zamierzasz jechać na wprost, czy masz obowiązek ustąpienia pierwszeństwa motocykliście skręcającego w lewo? Zamierzasz jechać na wprost, czy masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa motocykliście skręcającego w lewo?
To czytaj już głośno, jak czytasz i mi nie pozwalasz nic mówić.
Tak! Masz obowiązek... Czekaj. Tam miałem ustąpić pierwszeństwu. On jedzie z tej strony, a ja jedę stąd. Ja jedę na wprost. Tak. Czy w tej sytuacji migający sygnał żółty zezwala ci wjechać na sygnalizator bez zatrzymywania się? Zaraz zobaczymy, proszę Państwa. Zaraz się okaże. Czy w tej sytuacji. W ogóle zajebista tutaj grafika, nie? Ledwo zauważyłem, że coś w ogóle świeci. No jak miga na żółto, to można. Na co przede wszystkim powinien zwrócić uwagę podczas wymijania innego pojazdu? Na prawidłowe ułożenie rąk na kierownicy, na pojazdy jadące za tobą, na zachowanie bezpiecznego odstępu. No, na zachowanie bezpiecznego odstępu.
Czy będzie dziś horror z krzykiem? Nie będzie, nie będzie.
Czego możesz spodziewać się na tak oznakowanej drodze? Dzikich zwierząt przebiegających przez drogę? Zwierząt pędzących przez drogę. Dzikich zwierząt przebiegających przez drogę bez kolizyjnego przepustu poza... No nie, no chyba to. A w ogóle jest coś takiego czasem, że są dwie odpowiedzi? Nie pamiętam, ale chyba... A nie. Nie, chyba tego nie było. Dobra. Dzikich zwierząt.
Ale mi zimno w stópki.
Od czego w szczególności zależy bezpieczny odstęp, który powinien zachować jadąc za innym pojazdem? Od prędkości, z jaką jedziesz, od szerokości jezdni, od mocy silnika w pojeździe. Od czego w szczególności? No od prędkości, wiadomo. Jak jedziesz bardzo szybko, to trzeba troszkę większy odstęp trzymać, niż jak jedziesz wolno. Którego z wymienionych świateł wolno ci używać, gdy kierujesz samochodem osobowym podczas mgły? Świateł przeciwmgłowych przednich, wyłącznie świateł drogowych,
Ej, czat, ile miałam punktów? 59?
59. Świateł do jazdy dziennej. Które z wymienionych wolno ci używać, gdy kierujesz samochodem osobowym podczas mgły? Świateł przeciwmgłowych przednich? W ogóle są takie światła? Dobra, daję te światła. Ja w ogóle nie wiem, czy są takie światła. Ja mam wrażenie, że są tylko tylne, ale dobra. Jak należy postąpić z poszkodowanym w wypadku drogowym znajdującym się w pojeździe? Należy go ewakuować z pojazdu w każdym przypadku. Należy go ewakuować z pojazdu w przypadku stwierdzenia u niego zatrzymania akcji serca. <laughs> Skąd mam wiedzieć, czy ma zatrzymane akcję serca? Należy go zawsze pozostawić w pojeździe do czasu przybycia lekarza. Nie no, chyba trzeba wyciągnąć od razu gościa, nie? Który z wymienionych czynników może powodować ograniczenie pola widzenia kierującego samochodem osobowym? Zbyt 15 minut odpoczynku pod okulary przeciwsłoneczne używane w słoneczny dzień. No, jakie w ogóle pytanie głupie. Okulary przeciwsłoneczne. Który z wymienionych przedmiotów należy do obowiązkowego wyposażenia każdego samochodu osobowego? Koło zapasowe, apteczka doraźnej pomocy, gaśnica, apteczka już nie jest. Twoim, ale no dobra. Z jaką prędkością masz obowiązek jechać na autostradzie? Właśnie to jest autostrada, a tam to była droga szybkiego ruchu.
To była ekspresowa chyba.
Boże. Tak. Z jaką prędkością masz obowiązek jechać na autostradzie? Bezpieczną, nieutrudniającą jazdy innym...
Bezpieczną, nieutrudniającą jazdy innym... Nie no, jest chyba jakiś, jest minimum jakieś, nie no, daje minimum 60. No niemożliwe, że minimum 40. Nie no, jak jedziesz 40 autostradą, to cię zabiją. W jakich warunkach masz prawo włączyć tylne światła przeciwmgłowe? Gdy widoczność w obfitym deszczu ograniczona jest do 60 metrów.
O tak, o Boże. I na przykład na takich rzeczach ja się totalnie nie znam.
No nie no, chyba mgła, no. Przeciwmgielne daje wtedy, kiedy jest mgła. Dlaczego pozycja boczna ustalona jest bezpieczna dla osób... Jest bezpieczna dla osoby rannej w wypadku drogowym, ponieważ jest wygodna dla... Jest stabilna, zapewnia drożność dróg oddechowych, ponieważ pozwala przeprowadzić ratującemu działania resuscytacyjne. Ja się nie patrzę na czat, bo nie mogę. Ponieważ jest stabilna, zapewnia drożność dróg oddechowych i zabezpiecza osobę ranną przed zaschnięciem się. No nie no, B.
Ostatnie.
Która z wymienionych tak?
Mhm.
Ile będę miał czat? Ile będę miał? Będę miał więcej niż Marcela, czy nie?
Odpowiadaj na pytanie, a...
Która z wymienionych czynności może zwiększyć bezpieczeństwo podczas jazdy po zaśnieżonej drodze? Stosowanie opon zimowych, stosowanie przyspieszenia, hamowanie wyłącznie przy użyciu hamulca ręcznego. A, na ręcznym to byczku, na każdym zakręcie. Zdam czy nie? Będę miał 65. O kurwa, mam mniej niż ty.
65, już sobie tutaj ocenił.
57, a mówiłem, że będę miał 58.
Ej, ale masz o jeden, w sensie jedno pytanie źle no wiesz, o co chodzi.
<laughs>
Ale popatrz, ty masz 4 specjalistyczne źle na przykład.
O kurde.
No masz 2 punkty mniej niż ja, ha, ha, ha.
No i widzicie?
Ale to byłam praktycznie pewna, że to będzie ta odpowiedź. Serio.
Ale na przykład, nie wiem, ja takich rzeczy nie wiem, po prostu. <laughs> Ej, rok temu robiłem i miałem 70 na 74. Jak sobie zrobiłem tak, o, dla beki.
No bo to wiadomo, że jakie pytania się trafią.
Bezpieczną, nieutrudniającą jazdy.
Na początku według mnie miałeś mega łatwe i na przykład tutaj ja bym dobrze odpowiedziała na to. Ale miałeś kilka takich, których bym na pewno nie wiedziała.
Proszę Państwa, na szczęście mam prawo jazdy, więc mogę mieć...
O to na przykład, tego bym nie wiedziała.
Gdy widoczność opadów śniegu jest mniejsza niż 50, no chłopie, no to jest losowe. Wiesz, i tu, i tu gorzej widzisz. Tylko powiedzmy, no na deszczu, no nie potrzebujesz chyba, nie?
Co jest losowe?
No to jest losowa odpowiedź. Tutaj rzucasz monetą. Tylko że moneta to 50 na 50.
Nie, raczej jest zasada na to jakaś, wiesz?
Nie. Nie. Jak zasada?
O, na przykład tutaj.
Nie chcę mi się tego czytać nawet. Ja już zdałem prawo jazdy. Ja teraz muszę teraz pośmiać się.
To daj mi to przeczytać.
Zbyt nisko lub zbyt wysoko ustawiony fotel kierującego.
O, to też wiedziałam. Nie wiem, czemu dałeś okulary przeciwsłoneczne.
No to, ale... No bo, ale nie, no poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Ograniczenie pola... Ale nie krzycz na mnie!
Kto jest taki głupi, żeby sobie za nisko siadać na fotelu? No przecież wiadomo, że nie widzisz, no to się musisz podnieść. Uznałem, że to jest za głupie, więc...
Ale jeżeli masz zbyt nisko ustawiony fotel, to możesz mieć ograniczone pole widzenia. Lub jeżeli masz zbyt wysoko ustawiony fotel, to możesz mieć ograniczone pole widzenia.
No dajże. Bo ja patrzymy teraz na moje odpowiedzi. Ja na moje robię speedrun.
A nie kto jest taki głupi.
No jak można nie umieć fotela ustawić, chłopie? I co? Należy go tylko w przypadku stwierdzenia u niego zatrzymania serca. A, czyli chłop jest uwięziony w samochodzie, a ja do niego podchodzę i mówię: byku, żyjesz?
No.
On nic nie mówi. I ja mówię, zatrzymało mu się serce, wyciągamy go. No przecież czasami nawet się nie można dostać do chłopa, w sensie, że jest ciężko i w ogóle.
Klikam kolejne.
No ja klikam. No zdałem prawo jazdy, chłopie, 74 na 74 miałem, ale to lepsze testy były, to są gówniane, oszukane są.
O, sprawdzasz mu puls.
Zamierzasz jechać, no a jak nie mam jak, to muszę go wyciągnąć jakoś. No to...
No jeżeli masz go jak wyciągnąć, to raczej masz mu jak sprawdzić puls.
No jak go nie mam jak wyciągnąć, a mam obowiązek go wyciągnąć, to sprawdzę dopiero jak odkopię, nie wiem, jak otworzę drzwi łomem. Albo, nie wiem, wyłamię, rozwalę szybę i go będę chciał wtedy wyciągnąć.
Głupoty wymyślasz.
I wtedy zobaczę, a, byku, ty żyjesz. To nie, to jak żyjesz, to jest git. Zamierzasz jechać na wprost, czy masz obowiązek ustąpienia pierwszeństwa motocykliście? A.
Tego nie widziałam pytania. A gdzie jest ten motocyklista?
Nie.
Czy masz obowiązek ustąpienia?
Ale to nie ode mnie?
Pokaż. Aha, teraz nie zobaczę tego jeszcze raz. Zamierzasz jechać na wprost. Aha, miałeś taki znaczek, tak? Mogę to odświeżyć, czy nie?
Nie mam pojęcia.
Dobra, wolę nie odświeżyć. Czekaj.
Masakra.
Jeszcze raz zadam to pytanie, żeby oglądnąć ten filmik. Zamierzasz jechać na wprost. Czy masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa motocykliście skręcającemu w lewo? No tak, to ten znak to jest...
Samochód dymi się na czarno, a typ ma puls, to go nie wyciągam. No właśnie.
Ej, słyszysz?
No właśnie, no. Dla mnie to było bez sensu, mogę nadać cokolwiek.
Słyszysz?
Ta!
Był ten znak.
No dobra, no był.
Ustąp pierwszeństwa się nazywa.
No był, ja go widziałem.
No.
No był. No i co? Może mieć uraz kręgosłupa, no i wtedy go nie będziesz sobie wyciągnąć.
No nic. Nic w sumie.
No to są takie zasady. To jak na skrzyżowaniach jeździsz, jak tego nie wiesz? No jakoś jeżdżę.
Czy zamierzając kontynuować jazdę drogą z pierwszeństwem masz obowiązek włączyć lewy kierunkowskaz?
Dawno, dawno nie miałem wypadku swoją drogą. A ja tego w ogóle nie widziałem. Aha, przeminął mi filmik i zobaczyłem go dopiero jak był tutaj. To jest to, no.
Czy zamierzając kontynuować jazdę drogą z pierwszeństwem masz obowiązek włączyć lewy kierunkowskaz?
I dałem losowe.
Dobra, 14.
Nerwus, nerwus, nerwus. Oszukane testy, chłopie. Co ty robisz, młoda?
No patrzę.
Maria Skala operująca myszką.
Czy zabrania się cofania na drodze jednokierunkowej? Nie.
Chłopie, ja farta miałem, całe życie mam farta. Po prostu. Ja mam całe życie farta, wszystko zdaję na farcie.
Czy w przedstawionej sytuacji opuszczasz autostradę? Nie.
No to akurat wiedziałem od razu, <laughs> że odpowiedziałem źle.
Wiedziałeś, jak zobaczyłeś znak ten drugi.
No nie, no przecież gadaliśmy od razu po tym. Powiedziałeś, że nie i coś tam czat, ja mówię, o kurczę, faktycznie, że chyba to była ta ekspresowa.